Dzisiaj sobie zagramy w TocaBoca. Tutaj sobie klikniemy tu, a potem sobie będziemy grać, co nie? No, bo wiecie. Dobra. No i co? Wyjdziemy sobie na te piętro. O kurczę, nie na te. No dobra, już skoro weszliśmy, to już sobie wejdziemy, ale my dzisiaj nie tych ludzi nagrywamy, tylko trochę innych, powiem wam szczerze, ale musimy ich położyć do spania, bo jak ich położę do spania, to mi ich lepiej znaleźć, ale już możemy przejść do tej historyjki numer 1. Ja jeszcze ją wcześniej grałam, to jeszcze nowy tata mi to zainstalował, dopiero teraz, no to możemy już sobie zacząć grać. Aha, zapomniałam, musimy iść na drugie piętro. No, na pierwsze piętro. Tak, ja tego strasznie nie lubię. Dobra, już jesteśmy. O, tutaj skończyliśmy. Miał, no dobrze. Możecie iść dalej. Dobrze, dlaczego ja się od niej zaraziłam, kochanie? Mamo! Dobrze, idźcie dalej. Dobra, chodźcie za mną. Proszę tutaj się położyć. Nie we dwójkę. Dobra, niech już tak będzie siedział.
Gdyby mnie nie było, nie byłoby na to teraz. Jest to więc bardzo ważne dla ludzi. Wiele rzeczy jest ważnych dla Polski. A ja zaopiekuję się Polakami. Zawsze to robiłem. Wygłosiłem to przemówienie w Warszawie.
I co? Już wszystko miał w porządku.
Bardzo mi się podobało. I to było, no wiecie, miało duży wpływ. Nie chcę się
I co? Jest wszystko miał w porządku.
Kiedykolwiek wygłoszony przez amerykańskiego prezydenta w Kongresie. Gdziekolwiek był.
Dobra, to my już sobie pójdziemy. A tu są sklepy i tak dalej. I szkoły, tam takie no, miasta. Ja też szkołę w TocaBoca, najpierw mówiliśmy wszystkich z nią zrobimy o w tym domku.
Wrócimy do tego, czego chciał Bóg, ale też wrócimy do tego, czego wszyscy chcą.
Takim kolorowym.
Zdrowego rozsądku, bo teraz zdrowego rozsądku nie ma. Ci ludzie są szaleni.
No tak. Dobra, ale w środku wygląda fajnie, ale dzisiaj wam go nie pokażę.
Okropna kandydatka.
Tutaj lecimy.
Powinna kandydować o prezydenta. Biden wygrał i to w prawyborach. Ona nie dostała głosu. On dostał 14 milionów głosów. Zabrali to, jakby to był zamach stanu. Zabrali mu to tak, jak dziecku zabiera się cukierek. Zdobył nominację, a oni ją odebrali. I wsadzili tam tę marksistkę. I teraz
Dobra, już jesteśmy.
Dobra, ja idę się umyć, ja idę spać zaraz. Ty jak chcesz. Najedzona jesteś.
O, no już idziemy. A zmęczona jestem po tym całym dniu.
Ludzie nie lubią o tym rozmawiać, ale tak właśnie jest.
Czas iść do spania.
Musimy zaprzestać tym oszustwom.
O, też. O, dobranoc. Dobranoc.
Dużo nie powiedział.
O.
Dużo bardzo nie powiedział.
A koty wy...
Bardzo. Dużo nie powiedział bardzo. Koty miauczą.
Oni nie
Dużo nie powiedział bardzo. Dużo bardzo nie powiedział.
No dobra, może już pójdziemy. Dobra, to my sobie właśnie widzicie, wychodzimy.
To jest za głośno, ludzie.
Tak. Ja wam to zasłonię, jak widzicie moje ręce oczywiście. Ojć. Przepraszam. Zaszło jedno nieporozumienie. Tak. Dobra, już jesteśmy. Idziemy do naszej najlepszej rodzinki.
Idziemy, Wiktorka, się umyć i spać.
W tym oto domku.
Nie? Tak czy nie? Wiktor, nagrywaj. Tylko trzeba się umyć też.
No dobra, no dobra.
Umyć się trzeba. I do szkoły jutro. Niestety.
Tak, do szkoły. Tak jest.
Tak.
Będę stukać w ten ekran. Wreszcie, nareszcie. Wszyscy sobie smacznie śpią. A, ale nie se nudzę. Dobra, myski odkładam, idę w... My tu nie wydać. Po co na mnie patrzeć? Lale se nie ubrana przecież. Proszę na mnie patrzeć. Jeszcze nie ubrana. Dobra. Założyć okulary? Nie. Hele! Wstawaj, wstawaj. Dobra. Czas na inne sposoby. Hele myski! Zostać!
Jak można tak spać?
Ja ją umyję zaraz i będzie spokój.
Lenka!
Umyję ją i
Oh my god!
tą dziewczynkę.
Nigdy nie widziałam takiej dziewczyny, która mnie budzi z samego rana i to jeszcze małe dziecko.
Tą dziewczynę
Co?
małą. Umyję i koniec.
A co ty już nie spałeś? O nie, jeszcze wcześniej wstałam od was.
Spać.
O kurczę.
Spać.
O, a.
Ja tam długo nie będę siedzieć.
Skoro już nasza Lenka obudziła się, to pójdziemy za chwilę na drugie piętro. Czekajcie, tutaj Lilka nasza!
Dość siedzenia.
Lilka, chodź. Kuba, wstawaj! Nie, do szkoły? Nie. To po co mnie budzicie? Zezwolę panem Florkiem, ha.
Się obudzę na
Cicho, nie mów tak do mojego pana Florka. Haha.
Ty nic nie miałaś na zadania, nic?
Nie.
Skąd ty wiesz, bo ty w piątek byłaś. Skąd ty wiesz?
A w sumie?
No, zasił światło i sprawdzaj zeszyty. Ty nic nie miała na zadania.
No nie wiem, no bo ja codziennie robię na świetlicy zadania domowe.
Ale dziecko, w piątek zaraz pojechałaś i...
Maja, wstawaj! Ty jeszcze śpisz!
Masz. Wyłóż sobie tu i sprawdź wszystko. Weź te frytki stamtąd.
A to taty.
A gdzie ty masz religię? Widzę, że ty nie masz religii wcale.
Ale my nie nosimy do domu.
A, to dobrze. No to dobrze. To nie.
No nie, bo...
No, sprawdzaj wszystko. Sprawdzaj sobie.
Weź mi to.
Daj.
O, to mogliśmy sobie wziąć do domu.
No, ale weź, no gdzie ty rzucasz na podłogę? I co?
Za chwilę to jest. O!
Odłóż to i sprawdzaj zeszyty.
O, patrz! I ładnie jeszcze tło pokolorowałam, a inni nie pokolorowali.
Tak. Sprawdzaj wszystko.
Książki nie. Bo w książkach nic nie robimy.
Książki nie. Tu jest czysto. Sprawdzać wszystko.
Widzisz? Bo my tylko w tym robimy i w matematyce.
No i w zeszytach. Wszystko sprawdzić. Czy nie masz zadania domowego jakiegoś? Bo pała by była.
My jeszcze nie dostajemy.
Ale zacznijcie dostawać.
Nie ma.
Wszystko sprawdzaj dobrze.
Nie ma. A ty może byś mi pomogła, to by było już o wiele szybciej.
Wcale? No ja cię. Jak ty trzymasz laptop, tatuś ci dał i będziesz cały czas robić na nim, to na pewno będzie.
Przepraszam za te nieporozumienie, ale zapomniałam tutaj właśnie zastopować, ale dobra, że jest wszystko okej.
Nudzi to już. Na okrągło.
O matko.
To ma na tej.
Moment, dajcie mi się pomalować, ubrać.
Koszulka.
Maja, wszystko dobrze?
Gdyby nie to miejsce, nie
Aha.
Na całego lato.
Chodźmy już na dół.
Dobra, leję wodę, ci umyję ci nogi, dupę, wszystko.
Hej, proszę poczekać.
Lejemy wodę.
Ała, moja Nie było tego słychać. Ja już będę cicho, bo ja ciągle coś gadam.
Zgadza się.
Do mycia.
Wymawia pani idealnie. Ja jestem ciocia Cynthia. Ciocia? Jestem Taki żarcik.
Idziesz się myć zaraz. Do mycia.
To tutaj? Nie wiem, mama mi powiedziała, że tak. Dyn dun, dyn dun, dyn dun.
Skąd wiecie, ile porcji potrzebujecie? Zawsze kogoś zabraknie, jak teraz.
Dobra, w buta zmezą, ne no, zamknięte są bydwy. Aha, dobra. Siemanecko, Lenka, weź sobie tu dać Lenka, chodź na podwórko. Ale kobieto, to w to wstałam, dal mi zyc. Dawaj, Lena, chodź.
Idziesz się myć czy nie?
No.
No to już, chodź.
No Lenka, no chodź, no Jezu. Nie mam czasu, daj mi pozyc w zycu, w pokoju. To la idę, bo chciałam ci dać słodyc, ale skoro ne, no to dobra, to la idę. Za co poda słodyc? No chodź, se pobawimy, a ja sam słodyc. Dobra, mas. Mas. Bo rodzice nie mogą się dowiedzieć. Tak. Mój tata to jest gruby świna. A moja mama to jest głupia świna. Dobra, to ja będę rycerzem, a ty z księżniczką. Tak. Co to na fel? Własne ze fel. To mule. Le będę księcem. Jak to się tam nazywa?
Jak ona gada?
Co z dwa hobby holdy symas? No można tak powiedzieć.
Bo ona gada. Jak ona gada.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Idę się ja umyć.
Och, kto me ulatule?
Ulatuje.
Lace ulatule, patal, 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 patal.
Ty, bo zaczniesz tak gadać naprawdę
Nie.
i będzie
Patal, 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 patal. Ulatule ce.
ulatule.
O matko łaska. Dobra. Popilnuj tylko. O masz. Masz? Nieważne. Maja! Co? Czy ty znowu gotowałaś w garnku? Nie. Na patelni gotowałam. O, ja już mam dzieciak nie wytrzymam. Dzisiaj na obiad kasza. Przypadkiem mi się kliknęło.
Powiedz, że się nie naładowali, to kurczaki
Aha!
Nie, ja nic złego nie powiedziałam, ja mówię, lepiej chodzisz.
i no, kurwa, weź powiedz, żeby szeroka nie dał.
No i to tak fajnie wyszło.
No, weź, daj mi spokój.
Jaka ja gapa.
No, jest, byłaś i byłaś i jesteś taka. To by mi kurwa piarno to żre.
Przepraszam za tamto, że mi się trochę zaciął filmik, ale wszystko już wróciło do normy. Tak.
Kurwa jebana.
No to możemy iść dalej.
Jeszcze ruszyć się nie może.
No to lecimy do mamy Emily.
Dobra. Dobra, jest dziewiąta.
Och Boże.
Cieszę się, że jestem z RPA. Chociaż polityka w tym kraju jest gówniana. Prezydenci nadużywają władzy, panuje korupcja. Na kogo mamy głosować? Nadal źle się tu dzieje?
Gdzie mój żygający maślak?
Będzie rewolucja.
Jesteś żygający maślak. Le, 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 le. Nic. Diament! Żygający maślak zabrał diamenta! Trzeba schować to żygającym maślakiem. Żygający maślak.
Każdy klan ma własne rytuały.
Babcia i dziadek wszystkiego mnie o nich nauczyli.
Żygający maślaku, masz przestać natychmiast. Le, le, le. O fuj.
Gotujemy dla ludzi, którzy przychodzą. Pijemy
Le, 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 le.
Wszyscy są mile widziani. Przyszła cała rodzina. To Reni.
Ty, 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 zostaw mnie żygający maślak.
Ojej, przyszli. Po co ten dół w ziemi? Na krew?
Zostaw mnie żygający maślaku.
Wiktorka, masz tu.
Związane z tradycją.
Obrazek swój.
I tam żygający maślaku.
Obrazek masz.
Mama!
Krew w nią wsiąka. To nasz dar dla nich.
Mama, nie mama, coś ci się chyba pomyliło.
Zanim zaszlachtujemy zwierzę, rozmawiamy z nim.
Co, ja mogę tego zamknąć?
Opowiadamy mu, co zamierzamy zrobić. Oddajecie mu szacunek, rozumiem.
Idę do spania na dobranoc.
To nie jest wydarzenie dla ludzi o słabych nerwach.
Co to tak wyje, Wiktorko? Kto to mi tak wyje? Kto tak wyje mi? Dobra, babka się umyje, idzie spać.
Owca odeszła. Szybko i bezboleśnie.
Kibel.
I oto to dla mnie człowiek. Naprawdę. Ciarki przechodzą mnie od stóp do głów. Gorąco. Dziwnie się czuję.
Co ty tak wyjesz? Co ty tak wyjesz? Cicho, bo dziadek ogląda. Wiktorko.
Czy to zadanie dla mężczyzn?
Co ty tak wyjesz?
Robię, kochanie.
A co ty podrapałaś się po szyjce?
No.
Pozwalamy na to.
Masz czerwony.
Lenka, idę.
Zjadacie wszystko?
Idę, idę, leżuj. Dziewczynki! Ja tu jestem pod swój Lenka. Ja tu jestem pod waszą opieką. A to pod waszą opieką.
No. Ty, gadaj normalnie. Papuszko.
O, siema Lena! Boże, siema Maja! Maja! Woohoo! Mama pozna Lenkę. Dzień dobry, Lenka. Nie pytaj, trochę go wzięło. Żygający maślak ma iść do spania!
Wtedy rozmawiamy ze swoimi przodkami.
Żygający maślak musi iść ze mną. Niestety, przepraszam was, ale żygający maślak oszalał i musi iść do spania tak szybko.
Nie wejdź tak.
Dobranoc. Tylko nie idź ci stać, bo już powinnaś iść teraz spać. Dobra, mama, dobranoc. Okej. 3 godziny później. No już.
Bardzo ciekawe.
Wszędzie zgaszone światło. Nie wiem o co. Co to jest?
To dobre. Bardzo. Reszta to wątroba.
Fu.
Jest smaczna, każdy ją lubi. Połowę dostają kobiety, drugą mężczyźni.
Tylko są były cudka, co jest cudka. Dobra, szybko tu na dół.
Bardzo dobra. Daje siłę. Po prostu jest pyszna. Myję dłonie odchodami.
Dobra, zmyję nas.
Fajne mydełko. Nie używamy mydła ani płynu do naczyń. To jest najlepsze.
Ziu!
Łajno łatwo usuwa tłuszcz i krew.
I co, jest przejście? Nie wiem, coś tam jest! Okej. 2, 1. Faktycznie coś tu jest. No dobra, chodźmy. O kurczę, to pralka. Dobra, zostawmy ją.
To puść to ty niedobre. A teraz.
I to już może być chyba koniec naszego odcinka, także pa, pa.